W dzisiejszym filmie szczegółowo, krok po kroku opowiem, jak możecie samodzielnie i z gwarancją uzyskać pozwolenie na pobyt na Północnym Cyprze. A na końcu filmu opowiem, jakie mogą pojawić się problemy, z jakich powodów odmawia się wydania pozwolenia oraz jak tych problemów uniknąć. W trakcie filmu podzielę się także kilkoma przydatnymi trikami. Krótko mówiąc, obejrzyj film do końca, a masz gwarancję, że bez problemu samodzielnie uzyskasz pozwolenie na pobyt na Cyprze Północnym. Polub to, jeśli temat jest interesujący i przydatny. Moi przyjaciele, na początek powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz. Z jakiegoś powodu istnieje na świecie? Istnieje błędne przekonanie. Przekonanie, że Cypr Północny jest krajem wschodnim, a południowym. I jak to bywa we wszystkich krajach południowych, takich południowoeuropejskich, tutaj panuje pewna nieobowiązkowość, jest też bardzo dużo osobistego zaangażowania urzędników. Urzędnik może, może przyznać pozwolenie na pobyt, może go nie przyznać, może zażądać jednego zestawu dokumentów, a może innego. I kiedy ludzie tak myślą, nie przygotowują się do złożenia wniosku w Departamencie Imigracyjnym o uzyskanie pozwolenia na pobyt. Albo składają nie te dokumenty, albo nie w pełnym zakresie, popełniają jakieś błędy. Właśnie z tego powodu czasami zdarzają im się odmowy, a to jest całkowicie błędna, nieprawdziwa informacja. Na północnym Cyprze już dawno temu oczywiście zostało przyjęte ustawodawstwo dotyczące imigracji, wiz wjazdowych, uzyskiwania pozwolenia na pobyt oraz stałego miejsca zamieszkania. Wiecie, że prawo północnego Cypru odziedziczyliśmy jeszcze po Brytyjczykach, kiedy Cypr był kolonią, zanim został podzielony na południową i północną część. Tak więc przepisy istnieją. Te przepisy, w miarę jak kraj się rozwija, jak rozwija się świat, ulegają zmianom. Kilka razy były wprowadzano poprawki do tych przepisów, aby uprościć ten proces, aby go uszczegółowić. Ostatnie poprawki zostały przyjęte wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te poprawki ułatwiają uzyskanie pozwolenia na pobyt. I w ogóle cała polityka imigracyjna stała się znacznie prostsza, wygodniejsza, bardziej przejrzysta i zrozumiała dla cudzoziemców. Jeśli chcecie otrzymać tekst ustawy imigracyjnej, właśnie tej aktualnej ustawy, proszę napiszcie do naszych pracowników. Wszystkie kontakty znajdziecie pod linkiem w opisie do tego filmu. Na Waszą prośbę prześlą Wam tekst ustawy, mogą go również przetłumaczyć na potrzebny Wam język i wtedy przeczytacie oryginalne źródło i zrozumiecie, jak to wszystko tutaj działa. W związku z tym nie popełnicie żadnego błędu i z gwarancją będziecie mogli uzyskać pozwolenie na pobyt. Nie będziecie musieli za to nikomu płacić, ani od nikogo w tej sprawie zależeć. Drugie niezwykle ważne pytanie, które musimy zrozumieć, to władze północnego Cypru bardzo chcą, aby na Cypr przyjeżdżali cudzoziemcy. W zasadzie prawie cała gospodarka naszego kraju opiera się na tym, że przyjeżdżają do nas cudzoziemcy i wydają tutaj pieniądze. Głównie dotyczy to branży rozrywkowej, edukacyjnej i nieruchomości. Jednak władze stanowczo nie chcą, aby cudzoziemcy przywozili ze sobą na północny Cypr jakiekolwiek problemy. Dlatego istnieją trzy proste warunki, które muszą być spełnione, aby cudzoziemiec mógł otrzymać pozwolenie na pobyt na północnym Cyprze.
Po pierwsze, cudzoziemiec musi mieć tutaj własne mieszkanie. Może być ono kupione lub wynajęte. Po drugie, musi posiadać środki finansowe, aby mógł bez problemu mieszkać tutaj na północnym Cyprze. Po trzecie, nie może mieć poważnych chorób zakaźnych, ponieważ to jest wyspa, tutaj mieszkają bardzo zdrowi ludzie, nie występują tu poważne choroby zakaźne, a jeśli zostaną tu przywiezione, może wybuchnąć epidemia na wyspie, wszystko będzie się szybko rozprzestrzeniać i nie wiadomo, do czego wtedy dojdziemy. To bardzo rozsądne, logiczne warunki, które są korzystne zarówno dla władz, jak i dla nas wszystkich. Wyobraźcie sobie, że przyjeżdża cudzoziemiec, nie ma tutaj mieszkania, nie ma pieniędzy, zacznie wtedy zajmować się różnymi głupotami, może zacząć kraść, może nielegalnie zajmować cudze mieszkanie. Na przykład z tego powodu cierpią w Hiszpanii czy Wielkiej Brytanii, a na Cyprze Północnym czegoś takiego nie ma. Nie ma żadnych okupasów, którzy zajmują cudze mieszkania. Wszyscy mają gdzie mieszkać, w swoich własnych mieszkaniach i willach. Obcokrajowcy mogą w ogóle zacząć robić różne głupoty, tam kobiety mogą zacząć uwodzić miejscowych mężczyzn, rozbijać lokalne rodziny. Ani miejscowej ludności, ani nam to nie jest potrzebne. Przyjeżdżamy tutaj na Cypr Północny dla spokoju i bezpieczeństwa, dlatego w tej kwestii jesteśmy całkowicie solidarni z władzami i wspieramy się nawzajem. Zacznijmy od instrukcji krok po kroku dotyczącej uzyskania pozwolenia na pobyt. Najpierw kupujesz lub wynajmujesz nieruchomość, w której będziesz mieszkać. Następnie udajesz się do swojego lokalnego sołtysa, jak to jest we wszystkich krajach europejskich. Mniej więcej tak właśnie nazywa się to stanowisko. To taki wiejski lub dzielnicowy sołtys, u nas nazywa się to muchtar. I bierzesz od niego zaświadczenie o swoim miejscu zamieszkania. Po trzecie, idziesz do banku, otwierasz konto bankowe i przelewasz na nie wymaganą kwotę, aby z wyciągiem z konta bankowego móc złożyć wniosek do Departamentu Imigracyjnego o uzyskanie pozwolenia na pobyt. Po tym składasz wniosek o pozwolenie na pobyt. Północny Cypr to nowoczesny kraj, dlatego nie musisz jechać do Departamentu Imigracyjnego, stać w kolejce, szukać odpowiedniego pokoju. Wszystko odbywa się online. Link do strony internetowej, na której składasz wniosek o pozwolenie na pobyt, zostawiamy w opisie do tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Po prostu przejdź pod ten link i tam złóż wniosek o pobyt czasowy. Kiedy wjechaliście na północny Cypr, od razu po przylocie na lotnisku Erkan otrzymaliście jakąś wizę turystyczną. Dostaliście ją albo w formie elektronicznej, albo do paszportu. Wbili wam pieczątkę albo dali ją na osobnej wkładce. Tę wizę możecie otrzymać w zależności od tego, czy macie zakwaterowanie, czy nie, oraz w zależności od daty, na którą macie wykupiony bilet powrotny. Mogą ją dać na siedem dni, na czternaście dni, na trzydzieści dni, na sześćdziesiąt, no maksymalnie na dziewięćdziesiąt dni. W okresie ważności waszej wizy turystycznej, jeśli chcecie mieszkać na północnym Cyprze dłużej, Niż dziewięćdziesiąt dni, czyli dłużej niż maksymalny możliwy okres ważności właśnie tej wizy turystycznej. W związku z tym będziecie zobowiązani złożyć wniosek o pobyt czasowy i go uzyskać. To jest bardzo proste. Teraz opowiem, jak to się robi. Bardzo ważna kwestia. Podczas składania wniosku o pobyt czasowy musicie zarejestrować się na tej stronie internetowej. Podajcie swój własny, lokalny numer telefonu tutaj na północnym Cyprze. Proszę, pod żadnym pozorem nie wpisujcie tam numeru telefonu znajomych, krewnych ani żadnych osób, do których zwróciliście się o pomoc w uzyskaniu pozwolenia na pobyt. Takie osoby tutaj są, pobierają za tę usługę pieniądze i pomagają dziesiątkom innych ludzi. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ właśnie ten numer telefonu w systemie, w systemie imigracyjnym Północnego Cypru, na zawsze będzie przypisany do Was. I jeśli podacie cudzy numer telefonu, przez całe życie będziecie zależni od zorganizowania i uczciwości tej osoby, której numer zarejestrowaliście. A czym to grozi? Na przykład na ten numer przychodzą wiadomości, właściwie to właśnie przez ten numer państwo będzie się z Wami komunikować przez cały czas za pomocą es em esów. I oto na ten numer przychodzi es em es, w którym jest napisane, że odmówiono Wam pozwolenia na pobyt na przykład. A tam nie jest podane imię. I jeśli Wasz znajomy ma tam chociażby kilka osób, które używają jego numeru, on nawet nie będzie wiedział, komu odmówiono. W związku z tym osoba, której odmówiono, jest zobowiązana w ciągu pięciu dni od otrzymania takiego es em esa coś z tym zrobić. Albo zgłosić się bezpośrednio do Departamentu Imigracyjnego i rozwiązać tę sprawę. Dziś później w tym filmie opowiem, jak to zrobić. Albo jest zobowiązany opuścić kraj, żeby nie naliczano mu kar za nielegalny pobyt. Wyobraź sobie, że dostałeś takiego es em esa z jakiegoś powodu, ale o tym nie wiesz. Nadal mieszkasz na Cyprze Północnym, mając pewność, że posiadasz już zezwolenie na pobyt. Ale w rzeczywistości już stałeś się naruszycielem i za każdy dzień zwłoki będziesz obciążony karą pieniężną. pięćdziesiąt euro? Aby temu zapobiec, mam dla Ciebie małą radę. Po prostu podaj mi swój numer telefonu. Na Twój telefon przyjdzie es em es od Departamentu Imigracyjnego z loginem i hasłem do Twojego indywidualnego konta. W tym właśnie systemie imigracyjnym nie możesz zmienić swojego indywidualnego konta. Możesz to zrobić tylko w wyjątkowych przypadkach, na przykład jeśli zmienisz imię lub nazwisko. Dlatego bądź bardzo uważny i zapisz ten login oraz hasło. I zaraz po pierwszym wejściu na tę stronę internetową, proszę od razu tam na stronie zmień hasło, żeby tylko Ty je znał. Załóżmy, że to jest niemożliwe. Oczywiście można indywidualnie się zwrócić i spróbować coś zmienić, ale łatwiej jest od początku zrobić wszystko poprawnie, żeby później nie było żadnych problemów. Po tym jak zarejestrujesz swoje konto osobiste i się do niego zalogujesz, wypełniasz ankietę na stronie internetowej M S W. To bardzo prosta ankieta, są tam łatwe pytania, z łatwością sobie z tym poradzisz. W tej ankiecie załączasz również zdjęcie swojego paszportu oraz zdjęcie zaświadczenia od Twojego lokalnego sołtysa, czyli muchtara, o czym wspominałem wcześniej, to bardzo ważny szczegół, jeśli kupiłeś mieszkanie lub willę. Ale jeśli one jeszcze nie zostały wybudowane, na północnym Cyprze wiele osób kupuje nieruchomości w trakcie budowy, ponieważ w ten sposób możesz zaoszczędzić dwadzieścia pięć, trzydzieści, nawet czterdzieści procent ceny. Jeśli kupujesz coś, co zostanie wybudowane w ciągu roku, dwóch lub trzech lat. Tak więc, jeśli masz umowę kupna-sprzedaży, ale samo mieszkanie jeszcze nie zostało wybudowane i jeszcze w nim nie mieszkasz, nie otrzymasz takiego zaświadczenia od lokalnego sołtysa. Będziesz musiał ubiegać się o pozwolenie na pobyt na podstawie wysokich dochodów. Przecież gdzieś będziesz mieszkać, prawda? Będziesz. W związku z tym będziesz mieć umowę najmu, która jest zarejestrowana w Urzędzie Skarbowym. I właśnie na podstawie tej umowy najmu, jakbyś nie miał własnego mieszkania, a czy masz je faktycznie w tym momencie gotowe? Nie. Będziesz składać wniosek na podstawie wysokich dochodów. Poniżej wyjaśnię, co to jest i na czym polega różnica w porównaniu do składania wniosku do M S W na podstawie posiadania własnego mieszkania. Po tym otrzymujesz wiadomość na swój numer telefonu, o czym mówiliśmy wcześniej, z zaproszeniem do policji na złożenie dokumentów. I właśnie w tej wiadomości jest wskazane, gdzie masz się stawić, kiedy masz się stawić, którego dnia i o której godzinie, a także szczegółowa lista dokumentów, które musisz ze sobą przynieść. Moi drodzy, mam dla Was lifehack. Koniecznie, kiedy będziecie przygotowywać dokumenty, zbierajcie je do teczki dokładnie w takiej kolejności, w jakiej są wymienione na stronie internetowej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w dziale imigracyjnym, o którym wspominaliśmy wcześniej. I koniecznie przygotujcie zarówno oryginały, jak i kopie. Wyobraźcie sobie, przychodzicie złożyć wniosek o pobyt, a za wami stoi jeszcze kolejka kilku osób. Przyjmuje was urzędnik imigracyjny i zaczyna się: to macie zbędny dokument, tego wam brakuje, ten jest jakoś nieprawidłowo wypełniony. Tracicie jego czas, sami nie możecie złożyć wniosku tego dnia, musicie prosić o nowy termin, nową datę przyjęcia i urzędnik imigracyjny już nie będzie tak dobrze do was nastawiony, bo po prostu tracicie jego czas i nerwy. Co innego, gdy przychodzicie z tą teczką, gdzie wszystko jest ułożone jak należy. Oto pierwszy punkt, macie go od razu na wierzchu, przekazujecie mu. Chcecie oryginał, chcecie kopię. Oto drugi punkt, proszę bardzo, oto drugi dokument. Bardzo szybko składacie dokumenty, urzędnik imigracyjny od razu was polubi i będzie wobec was bardzo lojalny, co również wam pomoże tutaj na północnym Cyprze, taki lifehack. Koniecznie z niego korzystajcie. Jeszcze jeden ważny lifehack. Tego nie ma w informacjach na stronie internetowej Departamentu Imigracyjnego, ale koniecznie przynieście ze sobą rachunki za prąd i wodę wystawione na wasze nazwisko. Co jeszcze raz potwierdzi urzędnikowi imigracyjnemu, że rzeczywiście mieszkacie pod tym adresem i od razu rozwieje to wszelkie pytania i wątpliwości wobec was.
Tak, to po prostu sposób, aby rozwiać dodatkowe wątpliwości i jeszcze raz potwierdzić, że jesteście właściwym, uczciwym, porządnym i zorganizowanym wnioskodawcą. Jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Od momentu, gdy złożyliście wniosek o pozwolenie na pobyt, jesteście już uznawani za rezydentów Cypru Północnego. To znaczy, że jeszcze nie otrzymaliście pozwolenia na pobyt, ale już uznaje się, że je posiadacie. W związku z tym do tego czasu najprawdopodobniej wasza bezpłatna wiza turystyczna będzie już nieważna, ale nie jesteście uznawani za naruszających przepisy, ponieważ w systemie widać, że złożyliście wniosek o pozwolenie na pobyt i uznaje się, że warunkowo już je posiadacie. W ten sposób mieszkacie na północnym Cyprze legalnie, ale nie będziecie mogli wyjechać z północnego Cypru do momentu faktycznego otrzymania pozwolenia na pobyt, ponieważ na lotnisku zobaczą, że macie przekroczone dni pobytu. W związku z tym zostanie na was nałożona kara pieniężna. Co zrobić w takiej sytuacji? To bardzo proste. Jeśli macie jakąś pilną potrzebę, jakiś nagły wypadek, który wymaga opuszczenia Cypru i załatwienia spraw poza jego granicami, a do faktycznego otrzymania pozwolenia na pobyt zostało wam na przykład jeszcze trzydzieści dni, nie możecie opuścić wyspy, ale możecie kupić bilety lotnicze na wyjazd z wyspy. Możecie z tymi biletami lotniczymi przyjść bez wcześniejszego umówienia się do urzędnika imigracyjnego, tam gdzie składaliście dokumenty, pokazać mu bilety i wyjaśnić swoją sytuację. Urzędnik imigracyjny ma możliwość przyspieszenia wydania wam pozwolenia na pobyt dosłownie w ciągu kilku dni. Otrzymacie je i już legalnie będziecie mogli opuścić wyspę. Nie należy tego nadużywać, ponieważ jeśli będziecie to robić tylko po to, żeby przyspieszyć proces, w końcu ktoś z wnioskodawców zostanie na tym przyłapany i tę możliwość po prostu zlikwidują dla wszystkich. Ale jeśli naprawdę macie potrzebę wyjazdu z Cypru, to działa. My już kilka razy tak robiliśmy. Urzędnicy Departamentu Imigracyjnego w takich sytuacjach losowych zawsze wychodzą naprzeciw i przyspieszają wydanie pozwolenia na pobyt dla cudzoziemców. Przyjaciele, jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Za każdym razem, gdy ubiegacie się o pozwolenie na pobyt, zarówno podczas pierwszej wizyty w Departamencie Imigracyjnym, jak i podczas ostatniej wizyty, kiedy już bezpośrednio otrzymujecie pozwolenie na pobyt, musicie przynieść wyciąg z waszego konta bankowego. Tutaj na północnym Cyprze po pierwsze chodzi o ruchy środków na koncie, a po drugie o saldo na koncie. Przy tym prawo mówi o następującej kwestii. Jeśli posiadacie własne mieszkanie na północnym Cyprze, jesteście właścicielami tej nieruchomości, to musicie wykazać środki pieniężne w wysokości jednej minimalnej pensji miesięcznie pomnożonej przez dwanaście miesięcy. No bo pozwolenie na pobyt wydawane jest na dwanaście miesięcy. Na dzień dzisiejszy na przykład minimalne wynagrodzenie wynosi pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dwa liry, co stanowi około jeden tysiąc sześćdziesiąt euro miesięcznie.
W ten sposób na waszym koncie bankowym powinno znajdować się około dwanaście tysięcy pięćset euro. Może to być równowartość w tureckich lirach, dolarach amerykańskich lub funtach brytyjskich. Jak wam wygodnie, przynosicie wyciąg z konta i urzędnik imigracyjny widzi, że macie własne mieszkanie, macie te środki, tam około dwanaście tysięcy pięćset euro na koncie bankowym. Wszystko, macie gdzie mieszkać i macie pieniądze, za które możecie żyć tutaj na północnym Cyprze. Jeśli nie macie własnego mieszkania albo nie zostało ono jeszcze wybudowane i mieszkacie w wynajmowanym lokum, ta kwota jest mnożona przez trzy, ponieważ potrzebujecie po prostu więcej pieniędzy, żeby jeszcze wynająć mieszkanie. Odpowiednio trzykrotność minimalnego wynagrodzenia to trzy tysiące sto osiemdziesiąt euro miesięcznie. Odpowiednio pomnożone przez dwanaście miesięcy. Zaświadczenie musi być koniecznie aktualne. Jeśli przyjdziecie z przeterminowanym zaświadczeniem, które ma już tydzień lub kilka tygodni, urzędnik imigracyjny może pomyśleć, że w tym czasie coś mogło się zmienić. Mogliście już wydać te pieniądze i powiedzieć, teraz was nie przyjmę, idźcie do banku i weźcie zaktualizowane zaświadczenie. Żeby nie tracić swojego czasu, proszę, zróbcie to wcześniej. Jeszcze dwa ważne lifehacki. Po pierwsze, koniecznie śledźcie minimalną płacę. Raz na kilka miesięcy, ze względu na inflację w kraju, kurs tureckiej liry powoli, ale stale spada, w związku z czym rząd co kilka miesięcy dokonuje przeglądu minimalnej płacy. A także koniecznie śledźcie kursy wymiany walut, żeby nie doszło do sytuacji, że zabraknie Wam na przykład pięciuset euro i wtedy państwo uzna, że nie macie wystarczająco pieniędzy, że jesteście biedni, że jesteście osobą niewiarygodną. Wnioskodawca, żeby po prostu nie odmówiono Wam przyznania pozwolenia na pobyt, a najlepiej, jeśli to możliwe, niech ta kwota będzie nawet trochę wyższa, choćby minimalnie, od tych wymagań państwa. Jeśli państwo chce, żebyście mieli na koncie około dwanaście tysięcy pięćset euro, zadbajcie o to, żeby było tam trzynaście albo nawet czternaście tysięcy euro. Wtedy urzędnik imigracyjny na pewno zobaczy, że jesteście wiarygodnym wnioskodawcą, że macie pieniądze i nie będziecie tutaj robić głupot, bo macie środki. Na czym żyć na północnym Cyprze. Wspomniane wyżej kwoty muszą znajdować się albo na jednym, albo na kilku waszych kontach na północnym Cyprze. Jeśli część tej sumy wydaliście, na przykład na zakup samochodu, mebli do mieszkania albo zapłaciliście z góry za szkołę dla dzieci na rok, w takim przypadku koniecznie w rozsądnym czasie, od razu lub w częściach, uzupełniacie to konto. Ponieważ jeśli następnym razem pójdziecie składać wniosek o pozwolenie na pobyt i urzędnik imigracyjny zobaczy, że składaliście wniosek, pieniądze były na waszym koncie, a potem następnego dnia albo po jakimś krótkim czasie zabraliście te pieniądze z konta i znowu je wpłaciliście tylko wtedy, gdy będziecie przedłużać pozwolenie na pobyt. Może pomyśleć, że to jakaś afera, że pieniądze nie są wasze, że je gdzieś pożyczyliście i już będziecie traktowani z podejrzliwością.
Dalej, cały czas powtarzam, że jeśli jesteście właścicielami nieruchomości, jeśli jesteście właścicielami mieszkania, co mam przez to na myśli? Za właściciela nieruchomości na Cyprze Północnym uważa się osobę, która posiada umowę kupna-sprzedaży mieszkania lub willi. O działkach nie mówimy, ponieważ na samej działce nie będziecie mogli po prostu mieszkać. W związku z tym chodzi albo o mieszkanie, albo o willę. To musi być umowa kupna-sprzedaży. Ta umowa koniecznie musi być zarejestrowana we wszystkich wymaganych urzędach państwowych. To jest Urząd Skarbowy, a także Komitet do Spraw Gruntów, Państwowy Komitet do Spraw Gruntów. I koniecznie musicie złożyć wniosek do Rady Ministrów o uzyskanie zezwolenia na zakup dla zagranicznego nabywcy. Nie musicie mieć tego zezwolenia. Wystarczy, że będziecie mieli numer, numer waszego dossier, waszej sprawy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Urzędnicy Departamentu Imigracyjnego na pewno będą o to pytać, gdy będziecie składać wniosek o otwarcie pozwolenia na pobyt. Przyjaciele, jeśli kupiliście nieruchomość na północnym Cyprze, to może być najtańsze, najmniejsze mieszkanie, to nie ma znaczenia, albo najdroższa willa, to nie ma żadnego znaczenia. I zdążyliście wyrobić świadectwo własności, które tutaj nazywa się także tytułem na swoje nazwisko, mam dla Was wspaniałe wieści. Po pierwsze, zgodnie z najnowszymi poprawkami do przepisów, od wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będziecie już musieli co roku przedłużać pozwolenia na pobyt. Powinno ono zostać wydane od razu na pięć lat. I po drugie, już więcej urzędnicy Departamentu Imigracyjnego nie będą Was już o to pytać. O potwierdzenie posiadania środków finansowych na utrzymanie. Wystarczy, że okażecie akt własności, a powinniście od razu otrzymać pozwolenie na pobyt na pięć lat. Niestety, na razie ten system w praktyce jeszcze nie działa w pełni. Obecnie Departament Imigracyjny wydaje pozwolenia na pobyt tylko na dwa lata, ale już tym, którzy uzyskali akt własności, nie zadaje się pytania o potwierdzenie posiadania gotówki, środków finansowych w bankach Cypru Północnego. Ale urzędnicy Departamentu Imigracyjnego obiecali nam, że dosłownie w najbliższych miesiącach ten system zacznie działać i wszyscy nowi wnioskodawcy będą mogli otrzymać pozwolenie na pobyt na pięć lat. A ci, którym do tego czasu skończy się pozwolenie na pobyt, będą mogli przedłużyć je na pięć lat. I w ten sposób nie trzeba będzie co roku zajmować się odnawianiem pozwolenia na pobyt, oszczędzając swój czas i nerwy. Czasami pojawiają się oferty mieszkań, kawalerek, mieszkań z jedną sypialnią, rzadziej z dwiema sypialniami w cenie około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu tysięcy euro. Ale to zdarza się rzadko i jak się domyślacie, bardzo szybko się sprzedają, bardzo szybko znikają z rynku. Bardziej realistyczna kwota to ceny zaczynające się od około osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu tysięcy euro. Ale takie mieszkania mamy w ofercie, możemy zaproponować na przykład dziesięć takich lokali.
Jeśli chcecie, po prostu zostawcie zgłoszenie naszym pracownikom, oni będą monitorować rynek dla Was. I jak tylko takie mieszkanie pojawi się w sprzedaży, jak tylko podpiszę umowę agencyjną z właścicielem na jego sprzedaż, natychmiast otrzymacie wiadomość. Jeśli będziecie zainteresowani, będziecie mogli uzyskać wszystkie szczegóły na jego temat. Kolejny krok w procedurze uzyskania pozwolenia na pobyt. Po tym, jak złożycie wszystkie dokumenty i zostaną one przyjęte przez Departament Imigracyjny, na stronie internetowej w Waszym koncie osobistym pojawia się kolejny krok. Jest to płatność. Za komisję lekarską i ubezpieczenie kwoty zmieniają się w zależności od tego, jak zmienia się minimalne wynagrodzenie i pojawia się inflacja, ale orientacyjnie z zapasem to około dwieście euro na każdego wnioskodawcę. Ale nie potrzebujecie tych pieniędzy w gotówce. Powinny one znajdować się na waszej karcie lokalnego lub tureckiego banku. I płatności będziecie dokonywać online właśnie z tej karty bankowej. System online sam wskaże Wam adres odpowiedniego laboratorium, do którego pojedziecie i oddacie krew do analizy. Wcześniej robiono jeszcze próbę tuberkulinową, reakcję Mantoux, sprawdzano lub wykonywano prześwietlenie płuc. Obecnie już tego nie robią, pobierają tylko krew do analizy i sprawdzają, czy nie macie poważnych chorób zakaźnych. Tak, dziękuję, że mi przypomnieliście. Zapomniałem o tym pytaniu. Rzeczywiście. Za emerytów uważa się u nas wszystkich, którzy ukończyli pełne sześćdziesiąt lat. Tak więc emerytom w każdym przypadku wydaje się pozwolenie na pobyt na pięć lat. Nie wymagają od nich świadectwa własności mieszkania ani potwierdzenia dochodu. Jeśli ukończyliście pełne sześćdziesiąt lat, składacie wniosek o pozwolenie na pobyt, otrzymujecie je na pięć lat lub dłużej. Nie traćcie na to swojego czasu ani sił. Dajcie lajka, jeśli również popieracie to, że osoby starsze należy szanować, wspierać i na wszelkie sposoby im pomagać oraz usuwać dla nich wszelkie przeszkody, wszelkie możliwe bariery dla nich. Po oddaniu próbki krwi pozwolenie na pobyt otrzymacie mniej więcej w ciągu miesiąca. Śledźcie tę sprawę w swoim koncie online. Gdy otrzymacie powiadomienie, że pozwolenie na pobyt jest gotowe, opłacacie opłatę skarbową, również online, ale już z karty dowolnego banku na świecie, niekoniecznie z karty Banku Północnego Cypru. Pozwolenie na pobyt możecie wydrukować lub po prostu pobrać plik P D F na swój telefon albo komputer. Jeśli z jakiegoś powodu pozwolenie na pobyt nie pojawi się w systemie, udajecie się do Departamentu Imigracyjnego, podajecie numer swojego dossier i wyjaśniacie sytuację. W ciągu około dwóch dni naprawiają to i pozwolenie na pobyt pojawia się w systemie. To naprawdę takie proste. A tak przy okazji jeszcze jeden lifehack. Jeżeli są Państwo nabywcami naszej spółki, to zezwolenie na pobyt przysługuje Państwu oraz wszystkim członkom Państwa rodziny. Wydajemy je bezpłatnie, jako prezent. Przedłużenie umowy kosztuje dwieście euro. Jeżeli nie jesteś klientem naszej firmy, a potrzebujesz pomocy, również prosimy o kontakt. Za pięćset euro pomożemy Ci uzyskać pozwolenie na pobyt od początku do końca. Dla Ciebie i członków Twojej rodziny.
Przyjaciele, jeśli macie jeszcze jakieś pytania na ten temat, zapraszam do komentowania, zadawajcie je, a ja odpowiem w komentarzach lub przygotujemy dla Was osobny filmik. Jeśli potrzebujesz pomocy w jakichkolwiek sprawach na Północnym Cyprze, skontaktuj się z nami poprzez dane kontaktowe podane w opisie tego filmu. Będzie nam bardzo miło być dla Ciebie pomocnymi we wszystkich kwestiach związanych z Północnym Cyprem i nieruchomościami na Północnym Cyprze. Przyjaciele, w internecie krążą opinie, że na Północnym Cyprze bardzo często odmówiono cudzoziemcom uzyskania pozwolenia na pobyt. Z tym stanowczo się nie zgadzam. Wiecie, sprzedaliśmy już ponad pięć tysięcy nieruchomości na Północnym Cyprze i wszyscy nasi klienci to cudzoziemcy. I tak, przez dwadzieścia dwa lata działalności naszej firmy tylko dwa razy zdarzyły się przypadki odmowy naszym klientom. A potem złożyliśmy wniosek ponownie i ostatecznie uzyskaliśmy dla nich pozwolenie na pobyt. Odmowa nastąpiła dlatego, że obaj wnioskodawcy składali wnioski samodzielnie, bez naszej pomocy. W momencie składania wniosku po prostu nie mieli środków na koncie bankowym. Jeden z nich miał pieniądze, ale nie na Północnym Cyprze. Środki znajdowały się w banku innego kraju i Departament Imigracyjny Północnego Cypru po prostu nie przyjął jego dokumentów. A drugi wnioskodawca, o tym dziś z Państwem rozmawialiśmy. W filmie, jako jeden z trików, wpłacił pieniądze na konto na Północnym Cyprze, ale zaraz po złożeniu wniosku o pobyt czasowy, już na pierwszym etapie, te pieniądze z konta wypłacił. I oficer imigracyjny poprosił o aktualny wyciąg. Wyciąg w momencie, gdy wydawano mu pobyt czasowy, pokazał wyciąg, a pieniędzy już nie było. Tam oficer imigracyjny tego nie zauważył, uznał, że to jakiś podstęp, jakaś oszustwo i odmówiono mu przyznania pozwolenia na pobyt. Po tym nasi specjaliści pomogli naszym klientom, złożyliśmy ponownie wniosek o pobyt czasowy, wyjechali z kraju, wrócili i otrzymali swój pobyt. Odmowa przyznania pozwolenia na pobyt może nastąpić na dwóch etapach. Albo przy pierwszym składaniu dokumentów, albo już bezpośrednio przy odbiorze pozwolenia na pobyt. Co należy zrobić w takiej sytuacji? W takim przypadku wnioskodawca ma pięć dni na opuszczenie terytorium Cypru Północnego. Ale po tym może ponownie wrócić na Cypr Północny, udać się do Departamentu Imigracyjnego, usunąć adnotację o odmowie pobytu i złożyć wniosek ponownie. Przy czym to bardzo ważna kwestia. Państwo nigdy nie zawodzi wnioskodawców, nigdy ich nie wystawia na niebezpieczeństwo. Nie ma takiej sytuacji, że złożyliście wniosek, wszystko jest w porządku, a nagle niespodziewanie dostajecie odmowę. Nie będzie tak, że musicie rzucić wszystko i całą rodziną wyjechać z Cypru Północnego. Nie, tak nie będzie. Przyniesiecie dokumenty i powiedzą wam, czego brakuje lub co im nie odpowiada. Albo już złożyliście dokumenty, system je przyjął, ale potem zauważyli, że coś z dokumentami jest nie tak. Otrzymacie wiadomość na swój telefon, w której będzie napisane, jakich dokumentów brakuje. Albo co trzeba poprawić, albo jeśli brakuje pieniędzy na koncie, to co należy uzupełnić na swoim rachunku bankowym. I dopiero jeśli tego nie zrobicie, po otrzymaniu ostrzeżenia od urzędników Departamentu Imigracyjnego, dopiero wtedy otrzymacie odmowę. Przyjaciele, jeśli chcecie otrzymać od nas szczegółową instrukcję, w której wszystko powyżej jest jasno i przejrzyście opisane, abyście mogli ją wydrukować i po prostu odhaczać kolejne punkty, punkt po punkcie, żeby niczego nie zapomnieć, Żeby niczego nie pomylić i wszystko zrobić poprawnie, skontaktujcie się z naszymi pracownikami poprzez link w opisie tego filmu. Poproście ich o przesłanie instrukcji, a my wyślemy ją Wam w wybranym przez Was języku. Link znajdziecie w opisie tego wideo.